Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont for you. Witam Was w kolejnym filmie z cyklu Pan Krzysiek bawi i uczy i dzisiaj będzie instrukcja obsługi kątownika ciesielskiego. I tutaj, moi drodzy widzowie, może Wam się nasuwać pytanie, całkiem trafne zresztą, po co ogólnym budowlańcom kątownik ciesielski? Biorąc pod uwagę to, że kawę Tchibo Family mogą pić ludzie, którzy nie mają rodziny, a kremem do rąk możesz również posmarować stopy albo inne części ciała, uważam, że kątownik ciesielski mogą, a nawet i powinni używać budowlańcy. I za chwilę Wam to udowodnię. Kątownik, czyli narzędzie zaraz po młotku i miarce, wydaje mi się, że jest trzecim najczęściej używanym narzędziem na budowie. Aczkolwiek patrząc na niektóre budowy, wydaje mi się, że to narzędzie jest pomijane zupełnie, bądź też używane niezgodnie z instrukcją obsługi.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Tutaj akurat mam taki rodzaj kątownika, który jest nazywany kątownikiem ciesielskim. Oprócz tego, że ma tutaj tą skalę, którą za chwilę będę omawiał, oraz te wszystkie różne takie wycięcia, no, dwie podstawowe funkcje, które on spełnia, to mierzy kąt dziewięćdziesięciu stopni, który znajduje się tutaj, oraz czterdziestu pięciu stopni, który znajduje się tutaj i tutaj. Dodatkowo kątownik ciesielski jest wyposażony w taką oto stopkę, tak jak tutaj widzicie, która umożliwia postawienie tego kątownika na podłożu, bądź też przyłożenie tego kątownika do jakiegoś elementu, na przykład deski, albo do jakiegoś podłoża, gdzie mamy taki właśnie wystający rant. Zaczynamy od podstawowych jego funkcji, czyli wyznaczeniu kąta dziewięćdziesięciu stopni oraz kąta czterdziestu pięciu stopni. Dwa podstawowe kąty używane w budownictwie. Warto dodać, że kątownik ciesielski jest tak zaprojektowany, że posiada lustrzane odbicie, czyli ta cała podziałka jest przeniesiona dokładnie na drugą stronę. Podobnie jak w przypadku poziomnic czy miarek, powinniśmy od czasu do czasu jako fachowcy sprawdzać, czy te narzędzia nie są uszkodzone. W przypadku miarek polecam zadbać o ten element. Nie powiedziałem tego w ostatnim filmie, ale to jest bardzo ważne, żeby on nie był powyginany. Czasami tak się może zdarzyć, jeżeli miarka na przykład Wam wypadnie z kieszeni i uderzy o jakieś twarde podłoże, na przykład beton. To narzędzie sprawdzamy w ten sposób, że przykładając go do jakiejś równej powierzchni, rysujemy sobie linię z jednej strony, następnie przekręcamy na drugą stronę i sprawdzamy, czy te, ta linia pokrywa się tutaj z krawędzią kątownika. Mówię o tym dlatego, że te narzędzia zazwyczaj wykonane są z aluminium, no, z racji tego, że powinny być one lekkie i podczas upadku ta stopka może Wam gdzieś się po prostu zagiąć, wtedy ona będzie tutaj odstawała i ten pomiar będzie po prostu no, błędny.
Najważniejszym punktem w tym kątowniku jest punkt zero, który znajduje się tutaj. I tutaj mamy też zaznaczony ten punkt właśnie strzałką. Do tego punktu odnosi się ta podziałka, ta podziałka, ta podziałka i oczywiście ta podziałka. Jeżeli chodzi o tą podziałkę, to również ona odnosi się do tego punktu, ale również odnosi się ona do całej tej linii. Najprostsze do wytłumaczenia nacechowanie to jest oczywiście tutaj ta podziałka, czyli cechowanie od zera do dwustu dziewięćdziesięciu akurat w tym przypadku milimetrów. No i to oczywiście służy do zmierzenia jakiegoś elementu, bądź też narysowania linii przy pomocy tego kątownika. Jeżeli na przykład sobie przyłożymy kątownik do jakiegoś elementu w ten sposób i chcielibyśmy narysować linię przykładowo pięć centymetrów od tego brzegu, tak, bo tutaj mamy zero, przykładamy sobie ołówek, tutaj mamy takie ułatwienie w tym miejscu i po prostu przesuwamy kątownik. Mamy linię narysowaną pięć centymetrów. No i po kolei sześć centymetrów, siedem centymetrów, osiem centymetrów i tak dalej, i tak dalej. W tym miejscu mamy podobne zagłębienia i jak się przyjrzycie bliżej, zobaczycie, że te zagłębienia dokładnie wypadają w połowie tych oto pełnych zagłębień. No tutaj jakaś mądra głowa wpadła na to, że warto by było zrobić połówki, e, centymetrów, czyli na przykład jeżeli chcemy zaznaczyć pięć i pół centymetra, przykładamy tutaj, prawda, sześć i pół, siedem i pół, osiem i pół i mamy narysowane równe linie co pół centymetra. Jeżeli chcielibyśmy przenieść wymiar w drugą stronę, czyli na przykład mamy wyznaczony jakiś tutaj kąt i jakąś linię i chcielibyśmy odsunąć się od tej linii przykładowo, no załóżmy pięć centymetrów, no to producent czy też wynalazca tego kątownika również naniósł tutaj taką skalę, gdzie przesuwając tą linię i ustawiając na przykład na no, potrzebnych akurat w tym momencie pięciu centymetrach, możemy narysować sobie kolejną linię i w tym momencie odległość między tymi dwiema liniami jest dokładnie pięć centymetrów. I możemy to zrobić tak naprawdę co dwa milimetry, bo taka jest akurat, takie jest cechowanie na tym kątowniku, ale ja zrobię co centymetr, czyli sześć centymetrów, siedem centymetrów i osiem centymetrów. Teraz zajmiemy się tą podziałką, która jest nacechowana tutaj. To są, moi drodzy, kąty mierzone w stopniach. Jeżeli byśmy chcieli uzyskać na przykład kąt tak naprawdę dowolny, ale weźmy sobie za przykład dwadzieścia pięć stopni, rysujemy sobie najpierw tą linię tutaj, tak? I pamiętając o tym, że tutaj jest nasz punkt zero, obracamy ten kątownik do momentu na przykład powiedzmy sobie no trzydziestu, e, trzydziestki tutaj na podziałce, czyli między dwadzieścia pięć a trzydzieści pięć mamy oczywiście, e, trzydzieści. Przytrzymujemy sobie kątownik i rysujemy linię. I tutaj, moi drodzy, mamy kąt trzydziestu stopni. Tutaj natomiast mamy kąt dziewięćdziesiąt stopni plus trzydzieści stopni, czyli sto dwadzieścia stopni. Kąt trzydzieści pięć stopni, czterdzieści pięć stopni, pięćdziesiąt pięć stopni, siedemdziesiąt pięć stopni, mierzone oczywiście od tej naszej bazowej linii. Jeżeli mamy narysowaną linię pod kątem czterdziestu pięciu stopni, na przykład do tej płaszczyzny, no i chcielibyśmy tutaj narysować kolejną jakąś linię, no, o kącie dziewięćdziesięciu stopni względem tej linii, a nie mamy akurat możliwości dokładnego przełożenia tutaj kątownika, bo tak naprawdę mamy jakąś płaską powierzchnię, czy też wyznaczamy sobie jakieś tam, no, elementy na belce drewnianej. Tutaj mamy taką linię, która jest nacechowana pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do tej, moi drodzy, płaszczyzny, więc możemy po prostu sobie tutaj zrobić to w ten sposób, że przykładamy sobie kątownik tak, żeby te linie zgrywały się z tą linią, rysujemy sobie i tutaj mamy kąt dziewięćdziesięciu stopni. Te dwie podziałki to są już specjalistyczne podziałki dla dekarzy. Tutaj mamy możliwość zmierzenia kąta, ale nie w stopniach, tylko w metrach na decymetr. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. I tutaj właśnie ta linia jest nacechowana co dziesięć centymetrów, czyli co decymetr, a tą górną podziałką, jeżeli jesteśmy cieślami dachowymi, no możemy sobie wytrasować, no, jakieś kąty w krokwi, powiedzmy, no, krawędziowej, czy też w jakiejś krokwi koszowej. Ja nie jestem cieślą dachowym, tak więc nie będę tego tłumaczył, bo do końca tego też nie rozumiem. Przykładamy sobie do tej podziałki i na przykład możemy sobie wyznaczyć dwa spadek, przykładowo dwa decymetry na metrze. Chodzi generalnie o to, że jeżeli mamy na przykład jakąś krokiew y, ułożoną pod jakimś kątem na powiedzmy jakichś elementach, czy to betonowych, czy to y, drewnianych, no raczej na drewnianych, i weźmiemy sobie pod uwagę, że na odległości jednego metra mamy spadek przykładowo trzydziestu centymetrów czy trzech decymetrów, no to ten kąt, który jest tutaj, właśnie możemy wyznaczyć tym kątownikiem, bądź też zmierzyć tym kątownikiem w decymetrach na jeden metr. Tak chyba najprościej to wytłumaczyłem, aczkolwiek pewnie no, puryści ciesielstwa zwrócą mi uwagę w komentarzach, że jednak to moje tłumaczenie jest błędne, ale generalnie mniej więcej o to chodzi. Podobnie jak przy pomocy miarki, tym kątownikiem możecie również narysować okrąg. W poprzednim filmie powiedziałem, że to jest koło i kilku malkontentów zwróciło mi uwagę, że rysuję okrąg, a nie koło.
Bardzo prosty sposób, wystarczy sobie wkręcić jakiegoś wkręta, bądź też nabić gwoździa i tutaj zahaczając ołówek czy też jakiś marker, możemy właśnie obracając ten kątownik narysować całkiem zgrabny i równy okrąg. Jeżeli zajmujecie się również po części suchą zabudową, tak jak na przykład ja, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby włożyć tutaj w tej krawędzie zamiast ołówka na przykład nożyk i obciąć sobie płytę na pożądany wymiar. Jeżeli mamy do zamontowania jakiś element i chcemy go akurat zamontować pod kątem, a nie mamy trzeciej ręki albo kogoś do pomocy, gdzie na przykład mógłby nam przytrzymać kątownik, no to dzięki tej stopce, która akurat jest w tym kątowniku, możemy sobie go postawić na jakimś podłożu, przyłożyć jakiś element i dopiero go zamocować. Wtedy mamy tak naprawdę dwie ręce do pracy, a kątownik stoi sobie sam. Cięcie deski pod kątem prostym, nic prostszego. Wystarczy przyłożyć kątownik, odrysować sobie linię pod kątem prostym i uciąć. Pomijając proces trasowania, możemy oszczędzić czas i nasze cięcie może być równiejsze, dlatego, bo ten kątownik może posłużyć nam jako no, taki przymiar do piły. Przykładamy kątownik, łapiemy pewnym chwytem i mamy równe cięcie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Ja osobiście wolę łapać w tą stronę, bo nie dość, że ten chwyt jest pewniejszy, bo łapę sobie tutaj. Dodatkowo jeszcze ta linia, w przypadku oczywiście tego kątownika, który również no, ma swoje, powiedzmy, jakieś tam solidne rozmiary, ta linia pozwala nam dokładniej przyłożyć piłę, bo w tym momencie, zobaczcie, mamy akurat takie pole styku. Jeżeli na przykład przyłożymy w tą stronę, no mamy tylko takie pole styku, tak? Czyli no, trzymając w ten sposób, tak jak mówię, mamy pewniejszy chwyt i większe pole styku do sunięcia piły. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby uciąć tą deskę pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Albo pod dowolnym, ale oczywiście w drugą stronę. Jak już jesteśmy przy piłach, no to warto co jakiś czas sprawdzić sobie tutaj kąt piły względem tej podstawy. Ten kątownik świetnie się do tego nadaje, no bo jeżeli na przykład często zmieniamy tutaj ten kąt i, i tak naprawdę mamy różne cięcia, no to podziałka podziałką, ale też no, jeżeli zależy nam na precyzji, warto sobie takie rzeczy kontrolować. No to tyczy się takich pił, jak i również pił stołowych.
Zdaję sobie sprawę, że nie każdy budowlaniec ma piłę na podorędziu, ale ten patent tak naprawdę można zastosować do każdego narzędzia, które ma jakąś płaską powierzchnię, którą można przyłożyć do właśnie tego kątownika. Jeżeli mamy jakąś długą deskę do przecięcia i leży ona akurat na podłożu, na przykład tak jak w tym przypadku betonowym, i nie chcemy zniszczyć naszej piły, możemy wsunąć deskę w ten kątownik i przytrzymujemy sobie ją nogą i tniemy. Równie dobrze możemy podłożyć cały kątownik pod tą deskę. Zakładając hipotetyczną sytuację i mając jakiś znacznik na ścianie, który trzeba przedłużyć i trzeba narysować linię pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, niestety ten znacznik jest na tyle wysoko, że my przykładając ten kątownik nie widzimy tak naprawdę, czy przyłożyliśmy go akurat idealnie, czy milimetr wyżej, czy milimetr niżej. Można to zrobić w ten sposób, że przykładamy sobie ołówek, dosuwamy kątownik do ołówka i dopiero rysujemy. Jeżeli mamy do wywiercenia otwór i ten otwór akurat jest bardzo głęboki, to znaczy, że musimy użyć jakiegoś długiego wiertła i dodatkowo jeszcze ten otwór jest dla nas bardzo ważny, musi być precyzyjnie wywiercony pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, na przykład właśnie względem tego podłoża. Również możemy sposiłkować się tego typu kątownikiem i przyłożyć go sobie w miejscu tutaj, gdzie ten otwór ma być wywiercony i kontrolować sobie to wiertło, czy faktycznie ono, faktycznie ono jest pod kątem, czy też nie. Tak więc no możemy z jednej strony sobie zmierzyć, z drugiej strony sobie zmierzyć i względnie ustawić to wiertło, a również no przy wierceniu kontrolować sobie tak naprawdę, czy ono wchodzi faktycznie pod kątem prostym, czy też nie. Dzięki tej stopce bardzo łatwo jest przenosić nacechowanie z jednego boku belki na drugi bok belki, bo wystarczy sobie przyłożyć tutaj właśnie do tego znacznika i przenieść kreskę. Gdyby nie ta stopka, po prostu byłoby to utrudnione jakimś tam zwykłym kątownikiem. Wyobraźmy sobie, że to jest podłoga, a tutaj mamy dwie ściany w kącie rozwartym i akurat musimy założyć tutaj listwy przypodłogowe. I akurat tak się zdarzyło, że nie wzięliśmy ze sobą kątomierza. Możemy względnie zmierzyć kąt rozwarty również takim kątownikiem. Przykładamy sobie w ten sposób, rysujemy linię, przekręcamy sobie ten kątownik, uważając właśnie na ten punkt początkowy w drugą stronę, dotykamy drugiej ściany i akurat tutaj tak się złożyło, że mamy trzydzieści pięć stopni, czyli dziewięćdziesiąt stopni plus trzydzieści pięć stopni równa się sto dwadzieścia pięć stopni i akurat tutaj mamy taki kąt rozwarty.
Po raz drugi poproszę Was, żebyście uruchomili swoją wyobraźnię, wyobrazili sobie, że to jest krokiew. Krokiew, która jest zamontowana gdzieś tam na jakimś budynku i Wy akurat chcielibyście wiedzieć, pod jakim kątem, czy też jaki spadek ma właśnie dach, który będziecie na przykład no, pokrywać, tak? I akurat nie wzięliście urządzenia, które mierzy Wam taki kąt. Oczywiście no, możecie sobie zainstalować aplikację w telefonie, ale no, generalnie również można zrobić to przy pomocy tego kątownika, ale potrzebujecie jakąś małą poziomnicę. Przykładacie sobie w ten sposób poziomnicę, obkręcacie tym kątownikiem, aż uzyskacie tutaj poziom. Ja nie widzę akurat pod tym kątem, więc jeżeli nie uzyskałem, no to Was bardzo przepraszam. I no, mniej więcej możemy odczytać, że tutaj akurat ta krokiew, czy też spadek dachu wynosi dwadzieścia siedem stopni. Jeżeli akurat nie macie przy sobie małej poziomnicy, ale macie za to sznurek traserski, pion sznurkowy, bądź też ogląda mnie Rambo i zawsze przy sobie nosi igłę i nitkę, również możecie zbadać tutaj kąt. Sznurek musi się zaczepić o zero. Przykładamy w ten sposób i tak jak widzicie, kąt około dwadzieścia siedem stopni. Zresztą za pomocą kątownika i sznurka, gdy nie mamy poziomicy, również możemy narysować linię w poziomie. Zaczepiamy sznurek o nasz punkt zero, ustawiamy tutaj sznurek na czterdziestu pięciu stopniach i tutaj mamy, moi drodzy, linię w poziomie. Znalezienie osi deski bez miarki również jest dziecinnie proste. Wystarczy narysować linię sobie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Do tej linii następnie rysujemy linię pod kątem czterdziestu pięciu stopni z jednej strony, czterdziestu pięciu stopni z drugiej strony i mamy wyznaczoną idealną oś deski. Można to zrobić zresztą podobnym patentem jak z miarką. Wystarczy sobie przesunąć pod kątem właśnie ten kątownik do pełnego wymiaru, na przykład sto pięćdziesiąt milimetrów. Zaznaczamy na siedemdziesięciu pięciu milimetrach i akurat to jest nasza oś deski. To by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Więcej patentów nie znam. Jeżeli Wy wynieśliście chociaż jeden patent z tego materiału, którego również wcześniej nie znaliście, no to jest mi niezmiernie miło, że mogłem czegoś Was e, nauczyć. Może warto zostawić jakąś tam łapkę w górę na koniec materiału na zachętę. E, Jeżeli udałoby mi się namówić mojego znajomego dekarza, żeby nam wytłumaczył wszystkim, jak prawidłowo korzystać z tych dwóch podziałek, która, tak mi się wydaje, że jest do wyznaczania właśnie krokwi koszowych i krokwi krawędziowych, jakichś tam kątów, zacięć i tak dalej, i tak dalej, no to być może pojawi się jakiś kolejny materiał na tym moim kanale. Jeżeli nie, no to trudno, ale No miejmy nadzieję, że, że się pojawi. Tak czy inaczej uważam, że tego typu kątownik no, nie przydaje się tylko cieślom, ale również budowlańcom, również wykończeniowcom, również gdzieś tam w warsztacie, w garażu warto takie proste narzędzie mieć gdzieś na podorędziu. I tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach i nie zapomnijcie napisać komentarzu, jeżeli film Wam się podobał, że chcecie więcej. Na razie.